Cześć moi drodzy, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj mam dla Was film, o którym mnie bardzo mocno prosiliście przy okazji moich blond włosów, o to, jak je pielęgnuję. I powiem Wam, że niedawno, mniej więcej jakiś miesiąc temu, zmieniłam pielęgnację moich blond włosów i okazało się, że one teraz są po prostu mega, mega zdrowe, wyglądają o wiele lepiej, są o wiele bardziej gładkie, więc teraz Wam pokażę, co po prostu uczyniło moje takie matowe i plączące się włosy super mega czadem. Poprzednio używałam mniej więcej tych samych kosmetyków, których używałam w filmie o pielęgnacji zniszczonych włosów, więc możecie zobaczyć, czego mniej więcej używałam. Link oczywiście jak zwykle będzie na dole w opisie, ale teraz używam już zupełnie innych rzeczy, które akurat polecili mi fryzjerzy. Więc zacznę od pielęgnacji takiej na co dzień, czyli szampon i odżywka. Mam taki genialny zestaw od Joico i tu jest szampon i jest odżywka i one są oczywiście do codziennej pielęgnacji. Każda ma po trzysta mililitrów i powiem Wam, że jest to coś niesamowitego. Po prostu moje włosy są teraz o wiele lepsze, o wiele się mniej łamią, bo one wcześniej bardzo się łamały i bardzo plątały i były bardzo takie matowe. I jeżeli właśnie chodzi o ten zestaw, to różnicy zauważyłam już po pierwszym zastosowaniu i jest po prostu mega, mega czad. To jest akurat K-Pak Repair, z tego co mi wiadomo to jest po prostu Repair. I to kosztuje około mniej więcej sto złotych za komplet, to znaczy to jest najtańsza cena, jaką znalazłam. Natomiast ja jestem po prostu zakochana w tym i moim zdaniem to jest naprawdę warte tego. Ten szampon i ta odżywka współpracują ze sobą, więc nie opłaca się Wam kupować na przykład tylko odżywki albo tylko szamponu, bo one są tak sprytnie skonstruowane, żebyście akurat musieli kupić cały zestaw. Natomiast ja bardzo, bardzo je uwielbiam. Ja mam włosy, które się szybko przetłuszczają i to nie wzmacnia mojego przetłuszczania włosów. Oczywiście odżywki nie nakładam od samej, od samego czubka głowy, tylko mniej więcej od połowy. I potem jak ją spłuczę i założę ręcznik na głowę i wyjdę spod prysznica, wtedy osuszam sobie włosy tym ręcznikiem i używam magicznego sprayu. To jest coś, co też odkryłam niedawno i to jest odżywka bez spłukiwania z firmy Fama. To jest jeden z tych produktów trylion w jednym. Ma bardzo fajne właściwości i potem włosy są niesamowicie gładkie. Po prostu już mi się nie plączą tak jak kiedyś, nie robią się kołtuny same z siebie, tylko po prostu ten włos jest cały czas elastyczny i cały czas taki gładki. Więc to też bym bardzo Wam polecała. Ja to kupiłam w hurtowni fryzjerskiej. Zresztą te szampony, te szampony i odżywkę możecie kupić właśnie albo u fryzjera, albo w hurtowni fryzjerskiej, albo przez internet. I zresztą tak samo z tą odżywką. I ta odżywka akurat kosztowała czterdzieści złotych, co moim zdaniem nie jest dużo, bo ja już nauczyłam się inwestować rzeczywiście w produkty profesjonalne, bo widzę, że jest mega różnica, bo ja po prostu wcześniej stosowałam takie z Rossmanna i tak dalej i naprawdę, uwierzcie mi, że jest mega, mega różnica, więc warto w to zainwestować. I raz na jakiś czas od wielkiego Halo, to już znacie, to jest moje serum A plus E Biowaxu, to jest do kupienia w Superfarmie na przykład i kosztuje grosze, tam około czternaście złotych.
I to daję dosłownie tylko na końcówki, jak czuję, że akurat potrzebują. I tak jak mówiłam Wam przy okazji poprzedniego filmu, mówiłam, że dosyć często olejuję włosy, że robię sobie taką maskę na noc z oleju i tak robię to mniej więcej raz w tygodniu, to teraz, odkąd używam tych magicznych rzeczy, okazuje się, że już wcale nie muszę tego robić i od miesiąca nie robiłam olejowania ani razu i nie czuję takiej potrzeby. Ale jeżeli chodzi o włosy blond, to nie można zapominać o tym, że robią się żółte po jakimś czasie, bo schodzi farba i wychodzi ten żółty pigment i żeby zapobiec temu wychodzeniu żółtego pigmentu, e, używam raz na tydzień mniej więcej odżywki Directions, to jest Alchemic, taka seria cała z kolorami, jest czerwony, tam nie wiem, do włosów blond słonecznych, a to jest akurat silver do włosów blond bardziej w platynę. Ma kolor niebieski, tak standardowo jak te wszystkie odżółtowiacze. I akurat ta odżywka jest moim zdaniem bardzo droga, ale kiedyś mi bardzo pomogła na włosy. dwieście pięćdziesiąt mililitrów. No i zapłaciłam za to sto złotych, więc moim zdaniem jest to na maksa drogo, ale, ale bardzo ładnie wygubia żółty odcień, więc jeżeli marzycie właśnie o takich e, srebrnych na przykład, albo siwych, albo białych włosach, e, to właśnie ta odżywka jest do tego genialna, a dodatkowo ona naprawdę, naprawdę odżywia te włosy, zamyka łuski, co jest bardzo ważne i po prostu są naprawdę w o wiele lepszym stanie. I tej odżywki używam raz w tygodniu, mniej więcej na pięć osiem minut. Jej nie powinno się używać częściej niż raz na tydzień, to jeszcze zależy, co ile myjecie włosy, bo jeżeli na przykład codziennie, to wtedy e- ewentualnie można dwa razy w tygodniu, ale najlepiej maks raz w tygodniu, bo ona jest bardzo mocna i dosyć mocno te włosy ochładza i to nie będzie tak, że jak użyjecie tego na przykład co każde mycie, to wtedy będziecie mieć super siwe włosy, tylko one w końcu zaczną się robić brudne, czyli po prostu tego pigmentu będzie za dużo i ten kolor będzie wyglądał naprawdę niefajnie. Teraz używam na stałe czterech, czterech do pięciu produktów i chyba nie zmienię przez jakiś czas tej pielęgnacji, bo zauważyłam wielką różnicę, więc jeżeli na przykład Wy macie włosy blond, które są takie pokruszone, robią się kołtuny i tak dalej, a macie trochę kasy, żeby zainwestować, bo naprawdę ja już używałam tych drogeryjnych produktów i teraz używam tych i jest po prostu taka różnica, a tu są te profesjonalne, a tu są te drogeryjne, tu profesjonalne. I co do jeszcze pielęgnacji samej w sobie, już nie patrząc na kosmetyki, to ostatnio dowiedziałam się też, że włosy blond trochę inaczej się pielęgnuje pod względem tego, co się z nimi robi. Tak jak na przykład kiedyś w ogóle nie suszyłam włosów suszarką po myciu, tylko po prostu zostawiałam, żeby sobie wyschły, to okazało się, że przy rozjaśnianych włosach o wiele lepiej jest je podsuszyć suszarką, tylko nie takim gorącym, gorącym strumieniem, tylko takim medium heat, Podsuszyć tak do sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent, to znaczy, żeby osiemdziesiąt procent włosów mniej więcej było suchych i tam dwadzieścia procent czy trzydzieści czy czterdzieści max było wilgotnych, bo po prostu woda pozostając długo we włosie o wiele łatwiej go uszkadza i wtedy po prostu te włosy się szybciej kruszą. O czym też nie wiedziałam, bo dla mnie to było dziwne, ale to dostałam taki cynk od fryzjerki. Jeżeli chodzi jeszcze o drugą taką ciekawą rzecz, to to, że najlepiej by było, żeby na noc wiązać włosy w warkocz. Ja tego nie robię, bo niestety jak rano, znaczy raz to zrobiłam, yy, zaplotłam sobie warkocz i potem rano go rozplotłam i mniej więcej odtąd miałam takie strasznie mocno skręcone, jakieś takie dziwne, karbowane włosy, a to były proste i to wyglądało strasznie i w zasadzie nie mogłam potem nic z nimi zrobić i gdyby ja nie zaplatam w warkocz, ale na przykład związuję je w kucyk. I to też zmniejsza jak gdyby tarcie włosów, bo jak śpicie, no to machacie głową, trzecie sobie włosy o poduszkę i one wtedy o wiele szybciej i o wiele łatwiej się znowu łamią i kruszą, bo niestety włosy blond są bardzo osłabione. Więc jeżeli na przykład Wy możecie, to róbcie warkocz, bo wtedy one będą gładsze i będą się mniej łamać. A jeżeli chcecie wiedzieć, jakie miałam przeprawy z moim blondem, czyli jak wygląda zmiana z włosów ciemnych na jasne, ile to kosztuje, czy robiłam u fryzjera, czy robiłam sama, czy mi włosy wypadają, czy są bardzo zniszczone i tak dalej, to zrobię następny film właśnie w następny piątek i o tym, jakie są moje plusy i minusy właśnie blond włosów. A oczywiście zdjęcia tych produktów zobaczycie u mnie na blogu wraz tam z ceną i miejscem, gdzie można je kupić i mam nadzieję, że teraz będzie Wam łatwiej pielęgnować swoje blond włosy. Albo i nie blond, po prostu zniszczone, ale pielęgnować. Więc trzymajcie się jak zwykle ciepło i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!